Jeśli na samym początku waszej przygody z tradingiem macie problem z odczytaniem kalendarza wydarzeń makroekonomicznych, to polecam wam bardzo prostą rzecz, która powinna wam to wszystko uprościć. Przede wszystkim warto taki kalendarz traktować jako kalendarz pewnego rodzaju zmienności. No bo kiedy mamy tak zwane czerwone foldery, które raczej uniwersalnie na przestrzeni wszystkich aplikacji, e, oznaczają wydarzenia, które mogą w znaczący sposób wpłynąć na rynek, to właśnie musimy to w ten sposób traktować. Traktować to jako po prostu wydarzenie, które może spowodować bardzo dużą zmienność. I na przykład jeżeli handlujemy na niewielkich interwałach czasowych, takich jak jednominutówka, dwuminutówka, czy też nawet pięciominutówka, to możemy zastanowić się, czy warto wtedy uczestniczyć na rynku w momencie, kiedy ta zmienność będzie naprawdę bardzo duża i nasz stop loss może na przykład zostać wywalony po większej cenie, niż byśmy sobie życzyli. No jest to spowodowane tym, że na przykład przed takimi wydarzeniami jak C P I dostawcy płynności mogą wycofać się na kilka sekund przed ogłoszeniem właśnie tych konkretnych wydarzeń i wtedy cena może wywindować naprawdę bardzo, bardzo mocno i nie jest to niczyja wina. Tak działa rynek. A my powinniśmy jako skuteczni traderzy po prostu wtedy przygotowywać się na to z góry. Dlatego warto na samym początku, nawet jeżeli nie rozumiemy za bardzo, czym są konkretne wydarzenia makroekonomiczne, to po prostu traktować je jako kalendarz zmienności.